Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to już jest czterdziesty pierwszy odcinek serii z Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem mulczowanie ścierniska, bo jak widzicie, tutaj zostały pozostałości yy, po kukurydzy, którą kosiłem w ostatnim odcinku. Również w ostatnim odcinku pokazywałem wam, jak po prostu sprzedawałem sobie tam ziarno, to tam, tam po prostu plony, które po prostu zdobyłem przez ostatnie tam kilka odcinków. E, po prostu tam, nie wiem, chyba tam jeszcze była, tam były bele topoli, jak dobrze pamiętam, e, i właśnie ten owies tam był, no. No i tak jak wam powiedziałem, tu zostały właśnie te takie pozostałości po tej kukurydzy, więc dzisiaj chciałbym to po prostu przerobić, po prostu żeby tego nie było i dzięki temu jak przerobimy te pole, po prostu te ściernisko, to będzie te pole po prostu yy, następny plon, który zasiejemy, będzie nam lepiej rósł. Zaraz wam to wszystko prezentuję, ale przed tym pokazaniem fajnie, aby zos-, abyście zostawili łapeczkę w górę, suba, yy, tak, suba, zostawcie suba, bo to jest mega ważne. Bo wbijamy tysiąc subów do końca roku szkolnego. No i wpadajcie na mojego Twitcha, Twitch slash Kondi, na mojego Twittera, to jest Kondicjusz. Dobra, lecimy tutaj sobie z odcinkiem, moi drodzy, bo te mulczowanie nie jest jakieś mega trudne. Yy, wytłumaczę to wam w taki najprostszy sposób, yy, więc sobie tu już możemy lecieć właśnie z tym, co wam chciałem zaprezentować. Yy, czy wszystko się nagrywa, moi drodzy? Bo tutaj właśnie jak już próbowałem sobie nagrać ten, yy, tak, tą pierwszą część odcinka, to zauważyłem, że yy, nagrywało mi się audio z O B S-a, yy, ale udawało, udało mi się to szybko zniwelować i teraz już nagrywam wszystko git, tak mi się po prostu wydaje. Dobra, więc lecimy sobie tutaj już do, do sklepu. Jak będziemy w sklepie, to ja wam pokazuję właśnie, który tutaj musimy ten mulcher kupić, bo to profesjonalnie się nazywa mulcher. Yy, mulcher, znaczy te możliwość mulczowania pojawiła, pojawiła się chyba yy, w tym farmingu dopiero, bo w tamtym farmingu, ja dobrze pamiętam, tego chyba jeszcze nie było. Yy, jeśli nie uwzględniamy modów, bo chyba z modami, znaczy już dokładnie nie pamiętam, nie wiem, nie chcę was tutaj po prostu okłamać, i tak właśnie do, dokładnie tego nie wiem, ale wiem, że w tym, w tym farmingu już wszystko jest tutaj ładnie, można to mulczować pola i w ogóle. Zaraz wam jeszcze tutaj wszystko przeczytam, co, jak, jak to się robi, więc tu sobie lecimy już tutaj do sklepu. Co jeszcze chciałem wam tak ogólnie powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że jest godzina, moi drodzy, już wam pokazuję, która jest godzina. Jest godzina w pół do, widzicie dobrze? Czekajcie, zaraz wam to zapre-, zaprezentuję. Jest godzina w pół do pierwszej. O, teraz powinniście widzieć. A ja dla was nagrywam odcinek z farminga, więc kurde, za to poświęcenie musi być ta łapa w górę i sub. Bo jak widziałem, to ostatnią aktywność na moim kanale jest naprawdę bardzo fajna, za co wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że nie, za, nie naprzestaniecie na tym, tylko po prostu będziecie kontynuowali To po prostu taką fajną aktywność. Dobra, żeby mulczować pole, oczywiście jest nam potrzebny mulcher. Już wam pokazuję, gdzie to tutaj wszystko jest. To było, moi drodzy, tutaj... Mm, czekajcie, gdzie to było? Gdzie to było? Żeby teraz tutaj takiej gafy nie, nie zrobić. A, to tutaj trzeba wejść. Co ja robię w ogóle? O, i mamy mulchery. Tak, mulcher. E, tych mulcherów mamy tam kilka właśnie tutaj rodzajów, bo mamy na przykład taki, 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 taki. Yy, i mamy tu jeszcze ten takie, takie najdroższe, takie najbardziej, już takie najbardziej, takie największe. O, mulchery służą do usuwania ścierniska. Ściernisko to jest po prostu ta pozostałość, która zostaje nam po roślinach. Jakieś tam takie właśnie te nóżki takie i te, i te po prostu, yy, no ta taka, co już wystaje z ziemi. Jeśli tak mogę powiedzieć, jak już po, po zebraniu plonów. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. Dobra, co mamy dalej? Mamy z Dalbo, mamy ze S T M C Cancela, mamy tutaj z Knoche, mamy jeszcze tutaj ze S T M C Cancela. Tu widzę, że te T M C Cancela, y, oni tu są takim jakby pionierem w tym właśnie, w tym y, maszynach z mulczowania. Co jeszcze mam? A, mulczery służą do usuwania ścierniska, to narzędzie idealnie nadaje się do uprawy winogron y, i oliwek. Aha, czyli w ogóle kiedyś, y, niedługo wam też nagram odcinek właśnie z oliwkami, więc szykujcie się na to wszystko, bo to będzie naprawdę bardzo ciekawe. Dobra, zakupimy sobie prawdopodobnie, wydaje mi się, że czy to ma jakąś dużą różnicę? Ten jest lepszy, bo można z nim robić, yy, po prostu można z nim jechać, jak się więcej kilometrów na godzinę jedzie, więc wolę to sobie zakupić za dwadzieścia dwa tysiące pięćset. Tak, nie jest jakoś mega dużo, a przez to, że sprzedałem w ostatnim odcinku tyle tutaj moich plonów i, i produktów, to mogę sobie pozwolić na taki już fajniejszy. Dobra, yy, gdzie on tu stoi? A, w tym miejscu stoi, no czy jest jakiś taka, taki mega duży? Yy, no taki nie jest jakiś mega wielki. Wydaje mi się, że taki jest, no nie jest sporych rozmiarów. Taki git jest. Wydaje mi się, że do tego traktorka idealnie, do tego ciągnika idealnie pasuje. Dobra, myślę sobie tutaj. W ogóle w poniedziałek, znaczy teraz w niedzielę pojawi się naprawdę mega bardzo fajny odcinek, więc zapraszam was serdecznie na niedzielny odcinek, który pojawi się prawdopodobnie o godzinie trzynastej, bo będzie mega fajny. A w poniedziałek będziecie mogli zauważyć kolejny mega odcinek, który wam po prostu zaprezentuję. Więc no, trochę tych odcinków jednak na moim kanale takich innych się będzie pojawiało, takich bardziej lifestyle'owych, więc mam nadzieję, że po prostu wam się takie odcinki podobają, bo po wyświetleniach ogólnie widzę, tak zauważyłem, że jednak te takie lifestyle'owe, gdzie po prostu takie są takie większe wydarzenia, mm, to po prostu wam się takie odcinki bardziej podobają, aniżeli taki po prostu zwykły farming. Taki farming też wam się podoba, tylko że on taki, taki już mniej się podoba. To zależy właśnie od yy, grona docelowego, który po prostu ten, ten odcinek trafi. Bo czasami może być tak, że trafi tutaj do takich ludzi, którzy wolą to, a niektórzy wolą po prostu farminga. Dobra. I teraz wam zaprezentuję, czy są jakieś ścinki w ogóle? Mam nadzieję, że nic, żadnych ścinek nie ma. Jakby co, to napiszcie mi w komentarzu, ja chętnie sobie sprawdzę, czy, czy na pewno nie ma żadnych ścinek. Dobra. Teraz tak, moi drodzy, włączymy sobie okno pomocy yy, i tutaj rzecz, którą musimy zrobić, to jest oczywiście dać sobie na X, żeby to się nam się ładnie tak rozłożyło, jak taki motyl. Tak, otóż to. Czy działa? Dobra, działa. W ogóle mam fajnego wąsa, co nie? Tak myślałem sobie, żeby robić wąsa na takiego... Wy pewnie wiecie, na kogo chciałbym zrobić wąsa. Dobra, czekajcie, dobra, dajemy sobie teraz tutaj przy okazji V.
I uuu, patrzcie, jaka fajna animacja tutaj była, wow, ciekawe. Czy coś jeszcze jest nam potrzebne? Nie, nawet nie musimy go włączać, więc jest mega fajnie. Więc nam tutaj jakby, no po prostu wystarczy, że będziemy jechali i będzie on nam się przesuwał, więc na tym będzie on polegał. Dobra, co jeszcze chciałem wam zaprezentować? Aha, chciałem wam tu jeszcze pokazać w związku z tymi mulczerami. O jest, mulczowanie. Mulczowanie, czyli pokrywając glebę warstwą materiału biologicznego, poprawisz jej jakość, zwiększając tym samym uzyskiwane z niej plony. Czyli po prostu dzięki temu możemy zwiększyć jakość naszego pola, naszych następnych plonów z tego pola. Dobra, lecimy sobie tutaj z, tym, tutaj z tą pracą. A, pracownika możemy sobie zatrudnić, ale ja na razie tutaj będę sobie sam to robił, bo jestem mega ciekawy, jak to wyłączyć. Ja sobie tutaj pracownika wyłączę. Dobra. Dobra, no nie tak szybko też zbytnio nie można jechać, nie można jechać. Wiecie, o co chodzi. Właśnie tutaj tak widzę, że są lekkie ścinki przez to, że... Właśnie nie wiem czemu, może przez to, że mam komputer długo włączony. Nie wiem. Patrzcie na to, czy wy widzicie różnicę? Moim zdaniem widać tutaj bardzo dużą różnicę, bo jak widzicie tutaj, yy, właśnie tutaj zostają te takie pozostałości po tej kukurydzy, takie, takie no nie wiem jak to mogę powiedzieć, nóżki. No i tutaj takie coś zostaje, takie resztki, yy, a tu już takiego czegoś nie mamy, więc to po prostu wchodzi tutaj jakby w tą glebę. I wydaje mi się, że nawiezienie, jak zrobimy tutaj większość tego pola, to zwiększy nam się tam nawiezienie, nie wiem, do może dwudziestu procent, coś koło tego, tak mi się po prostu wydaje. No, ale tak ogólnie jeszcze pole tak bardziej estetycznie wygląda, kiedy zrobimy te mulczowanie. Tylko po prostu, po prostu yy, musisz mieć dużo, w sensie musisz sobie pracownika wynająć, bo tak mulczować to jest trochę, w sensie no nie, nie będę mówił, że nudno, ale po prostu to jest takie, yy, no nie, że nie chce się po prostu robić. Te mulczery też nie są jakichś takich wielkich rozmiarów, więc wiecie, o co mi pewnie chodzi. Dobra, dajemy sobie tak, dobra. Ja sobie ogólnie pracownika to chyba odpalę, tylko chciałem wam to właśnie tak skrócić, jak tutaj to wygląda. Eee, no i właśnie w taki sposób wygląda. No nie jest jakieś to mega skomplikowane, a zawsze coś tam daje temu naszemu polu, że po prostu te pole może być po prostu tam e, lepsze i że po prostu lepsze plony z niego mogą być. Wiecie, o co mi chodzi, moi drodzy. Pewnie wiecie, na sto procent wiecie. Dobra. Tak to właśnie wygląda, tutaj pracownik to robi. No kurde, cały czas mi irytują te ścinki. Czy na pewno są tutaj ścinki? No nie ma ścinek, no o co z tym chodzi? Nie wiem. W ogóle ten odcinek tak coś koło, wydaje mi się, że piętnaście minut, taki, żeby nie przyciągać, żeby po prostu powiedzieć to, co jest najważniejsze, żeby po prostu był najbardziej taki monot... Yy, yy, nie wiem, jak to powiedzieć, że po prostu miał najwięcej tej monoteryki, tak się chyba mówi, że po prostu najwięcej można było z niego tutaj yy, w ten... Po prostu najwięcej można by było z niego tutaj wiedzieć już, co jak się robi. Dobra, jak tutaj to wygląda w ogóle? O, dobra, ten pracownik tutaj mi robi. E, więc ja sobie zrobię zdjęcie do miniaturki i widzimy się, moi drodzy, za chwileczkę, jak już te zdjęcie do miniaturki tutaj zrobię. Więc yy, widzimy się zaraz.
Dobra, już tutaj lecimy dalej. Yy, pogoda w tym farmingu teraz tak widzę, że nie jest jakaś mega ładna, no bo w sumie mamy październik. Teraz po październiku będzie już yy, listopad. Więc, więc yy, no teraz będziemy musieli właśnie tak sobie tutaj te wszystkie pola, tak powoli tutaj wydaje mi się, że będziemy mogli e, taką orkę zrobić, czy tam właśnie kultywatorować. Więc to niedługo będę tutaj robić. A też tak, tak mówiąc o innych tutaj rzeczach ciekawych, na pewno chciałbym nagrać odcinek jeszcze o tych, jak będę po prostu sobie tutaj jakieś tam takie już prawdziwe drzewa będę sobie ścinał, bo tam już zasiałem sobie właśnie, zasadziłem sobie te sosny, więc to, to też na pewno się pojawi na kanale. I w sumie jeszcze może, aha, jeszcze wspomniałem o tych oliwkach, więc na pewno będzie tutaj dużo nowości, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco ze wszystkimi tutaj nowościami na moim kanale. Dobra, czekajcie, ja tutaj tak bardziej obrócę, bo widzę, że tutaj ten zbierak mi tutaj przeszkadza i to bardzo. Dobra, czekajcie, dobra, tak sobie tu podjedziemy. W ten sposób. W ogóle patrzcie, tu w ogóle nawet tą trawę zabiera. To jest ciekawe bardzo. Dobra, czekajcie, czy to działa wszystko? Dobra, lecimy sobie tak. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy. No, czy to jest jakieś mega skomplikowane? Tak tutaj już puentując to wszystko, tak tutaj taką konkluzję wam yy, zarzucę, yy, że po prostu zważywszy na to, ile się na to poświęca tutaj czasu, to jest to jednak w jakiś tam sposób opłacalne, jeśli tak mogę powiedzieć. Bo, bo wiecie, o co mi chodzi, że po prostu wystarczy, że tylko przyjdziecie raz i te plony od razu wam się polepszą. Tylko nie wiem, jak to tam działa z innymi już tam rodzajami roślin, bo tutaj widzę na przykładzie kukurydzy, że to... Yy, czekajcie, zaraz wam pokażę, czy na pewno to daje jakiś tam w ogóle yy, jakiś tam różnicę to jakąś robi. Zaraz wam tutaj to zaprezentuję. Na pewno sobie jeszcze tamto pole zmulczuję. Sprawdzamy sobie, moi drodzy. Yy, no mamy niby nawiezienie zero procent, więc teoretycznie nam to nic nie daje, ale może w praktyce jak będziemy tutaj siali pole, albo tam będziemy coś innego sobie sadzili, to może wtedy ta roślina będzie jakoś tam większa w jakiś tam sposób. Nie wiem, jak to działa, po prostu nie. Ja myślałem, że tutaj nam nawiezienie na przykład podskoczy do dziesięciu lub do dwudziestu procent, ale jednak tak, moi drodzy, nie jest, więc może przez to, że po prostu kukurydzę spróbowałem zmulczować, ale tutaj widzę, że po prostu udało się to zmulczować, więc wydaje mi się, że te po prostu tutaj pole powinno mieć więcej tego nawiezienia, albo po prostu ja coś źle robię. Dobra, pojedziemy, podjedziemy na tamte pole. Ja sobie oczywiście tamte pola nie będę już robił, bo powoli będę kończył odcinek, tylko chciałem sobie tam podjechać, żeby sobie, żeby mógł sobie tam pomiędzy odcinkami to wszystko zrobić. Właśnie tutaj sobie jedziemy, cyk, cyk, cyk. W ogóle jakby jestem śpiący, to naprawdę sorry, bo jednak ta godzina, że muszę jeszcze jutro do szkoły stać, muszę autem jechać, więc no trochę to jednak jest wyczerpujące i, i, i mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, nie zapomnijcie o tej łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku. No i wpadajcie na mojego Twitcha, twitch slash Kondi. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Tam mam tą moją nową przyczepkę. Tu są moje piękne owieczki. Te piękne owieczki tutaj, jak widzicie, tutaj, tutaj dobrze żyją. Czy one są w ogóle nakarmione? Bo to też jest pytanie. Czy tutaj zaraz... Yy... O kurde.
O kurka wodna, tu może zaraz jakaś e, prawa zwierząt, tutaj jakaś tam, jak to się, jak to się nazywa? Organizacja praw zwierząt, tu zaraz się może do mnie jakaś przyczepić, że tutaj e, nie karmię moich zwierząt. No ale po prostu zapomniałem w ogóle o nich, czy kury? Nie, kury są nakarmione, ale tu widzę, że wełny chyba, znaczy wełny, owce tutaj powoli już, już e, są głodne, ale tutaj mam dużo wełny, więc tutaj niedługo będę mógł ją sprzedać. Więc tak, tak to wygląda właśnie, moi drodzy. Więc w tym, tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. No i proszę was naprawdę, nie zapomnijcie o tym lajkaczu i o subiku. Ja się będę z wami żegnał. Dziękuję, dziękuję wam bardzo. Thank you so much and we meet next day. Okej. <laughs> Tak, tak trochę English tutaj, wiecie, sobie. Dobra, ja już kończę, bo kurw, kurwa mrozi w chuj. Na razie trzymajcie się i elo, moi drodzy. No to kurde, naura!